Witam serdecznie, z tej strony Destylatorius i jego tata. Rozpoczynamy nagrywanie nowego filmu z serii Scratch. W dniu dzisiejszym wymyśliliśmy grę, która polega na tym, że uczymy się ułamków.
Proszę Państwa, bardzo chciałbym Wam pokazać, jak oczywiście w to się na początku gra. Później Wam pokażę wszystkie różne rzeczy, w którym oczywiście możecie sobie zrobić pauzę i y, oczywiście sami przepisać ten kod.
Przepisać ten kod.
Jak wiecie, bardzo dobrze, ale na przykład jak ten zrobimy tutaj, to też jest bardzo dobrze, i widzicie? A na przykład jak już jeden, jedną ósmą y, postawimy na przykład do tej, to już jest źle, a do tej to źle. I dopiero trzeba dobry odpowiedni, czyli cztery trzydzieści dwa.
Tak, jedna ósma to jest to samo co cztery trzydzieści dwa. Oczywiście możemy zrobić bardzo dużo wariantów takich ułamków i dzięki temu dzieci mogą się uczyć świetnie właśnie poznawać nowe zagadnienia ułamkowe.
I każdy może.
A jak to zrobić, żeby każdy może z Was to zrobić, bo to jest bardzo proste i zaraz Wam pokażemy.
Każdy może. A tu jakiś wybierz.
Możemy wybrać też jakieś tło, jak chcecie. No dobra, no to tutaj mamy różne opcje. Możemy wczytać tło.
Ja chcę przeczytać jakieś tło.
No to zrób, Wiktorku. Jak to zrobić, żeby wczytać jakieś tło?
A jakieś epickie. O to.
No, tak, no dobra, no to weź.
Albo to.
Takie, żeby było jednolite w miarę. No dobra, o fajne, takie kosmiczne. Dobrze, to teraz jak, jak programować te duszki? Musimy stworzyć swojego własnego duszka. Wybieramy, na, wybieramy opcję maluj tutaj i następnie bierzemy taki prostokąt i wybieramy jakiś kolor. Wybierzmy jakiś kolor. Może tym razem będzie to kolor na przykład o taki jasnozielony. Niech będzie taki jasnozielony, a więc rysujemy ten prostokąt na, przyciskamy lewy przycisk myszki, o tak przeciągamy, powstaje prostokąt. Później bierzemy taki pędzel, wybieramy kolor czarny i będziemy rysować. Jaki proponujesz, Wiktorku, teraz ułamek? Może jedna piąta?
Może, y, może dwie trzecie.
Dwie trzecie, dobra, niech będzie. Dwie trzecie. Dwie. Przyciskamy lewy przycisk myszki, rysujemy. Dwie trzecie. Może nie wyszło to jakoś bardzo ładnie, no ale wiadomo, o co chodzi. Dobrze. Mamy dwie trzecie, no ale chciałbym teraz, żeby to dwie trzecie zaczynało zawsze w tej pozycji. O, w tej pozycji. No i tutaj zobaczcie, tutaj są koordynaty. X sto trzydzieści osiem, możemy sobie zapisać na kartce, żeby nie zapomnieć o tym. Bierzemy sobie kartkę i sobie piszemy, że X to sto trzydzieści osiem, a Y sto trzydzieści siedem. To jest właśnie pozycja położenia tych dwóch trzecich na tutaj na, można powiedzieć, na ekranie monitora.
I to jest, kiedy kliknięto, będzie właśnie zaczynał nasz duszek w tym miejscu. No to zduplikujmy sobie to z duszka numer jeden i przenieśmy sobie to do duszka numer siedem. O, nie przeniosło się, spróbujemy jeszcze raz. O, tym razem się przeniosło. Widzicie, jest tutaj. Teraz musimy tak, tak, to, to za, wpisać te wartości, które wcześniej sobie zapisaliśmy na kartce. Czyli sto trzydzieści osiem będzie x, a y będzie sto trzydzieści siedem. Zobaczmy, czy zadziała. Tutaj naciskamy flagę i zobaczcie, już działa. Czyli duszek będzie zaczynał w tym miejscu. Teraz musimy narysować duszka na dole, który będzie odpowiadał tej wartości. Jaki, jaki, jaki to będzie, Wiktorek, dwie trzecie? Na przykład cztery szóste, prawda?
Może być.
Na przykład. Może być również na przykład
Nie, pięć. Mm.
sześć dziewiątych.
Pięć.
Nie, to nie będzie dwie, dwie trzecie, to jest na przykład...
A pięć ile?
Nie, dwie trzecie to na przykład będzie sześć, może być dziewiątych. Rysujemy sześć dziewiątych?
A dziesięć dwudziestu, bo chwytliwe będzie.
No nie, ale musi dwie trzecie, musimy, musimy odpowiednik dwóch trzecich jakiś, czyli na przykład cztery szóste, tak?
Mhm. A,
Mnożymy. Mały, dobra, cztery szóste.
a dziesięć trzydziestu?
dziesięć, można dziesięć trzydziestych jak chcesz. Co? dziesięć trzydziestych?
Nie.
Nie.
Dziewięć ileś.
dziewięć, sorry. Nie, ale nie może być, bo na górze musi być parzyste.
A. To osiem.
Może być na przykład osiem.
Mhm.
dwa razy cztery, osiem. A na, na dole będzie ile? osiem dwunastych?
Mhm.
dwie trzecie to jest osiem dwunastych? No chyba tak. Bo dwa razy, może na cztery, dwa razy cztery to osiem, a trzy razy dwa dwanaście, zgadza się, dobra. To rysujemy tego duszka. Jaki kolor wybieramy?
Jaki?
Tym razem.
Mogę wybrać?
Może taki fioletowy, fajny różowy, albo taki różowy, taki, taki ładny, miły kolor.
Mm, nie.
Nie? Dobra.
Jeszcze podob-, podobny. Podobny, ale...
Fioletowy? Fioletowy też był. Wybierzmy coś takiego innego.
To jeszcze picki.
A dobrze, jak, jak, jaki to kolor jest? Nawet nie wiem. Jak byś to nazwał? Seledynkowy?
Cyjanowy. Cyjan.
Pewnie dziewczyny mają, by dziewczyny by powiedziały, jaki to jest kolor, ale my się chłopaki nie znamy, dla nas to jest niebieski.
To jest cyjan jakiś.
Dobra. Rysujemy. Ciach. Mamy piękny kwadracik i teraz rysujemy osiem dwunastych. Bierzemy pędzel, zmieniamy na czarne tło i opiszemy osiem dwunastych. osiem, kreseczka, dwunastych. Dobra, i oczywiście znowu zmniejszamy rozmiar na piętnaście.
Ciach. Znowu musimy zmienić położenie tego klocka. sto czterdzieści pięć, weźmy sobie kartkę, zapiszmy sobie sto czterdzieści pięć x, a y minus sto dwadzieścia dwa. Chciałbym, żeby ten duszek był właśnie w tym miejscu. No to po raz kolejny weźmy sobie, skopiujmy ze skryptu tutaj pozycję początkową, duplikujemy, przenosimy do duszka numer osiem. Oj, nie działa coś. O, jest, dobra. I wpisujmy, wpiszmy te wartości tych koordynatów. sto czterdzieści pięć, x, natomiast y będzie miał wartość minus sto dwadzieścia dwa. Pozostaje nam tylko y, wprowadzić kod do duszka numer dwie trzecie. A więc wciskamy, naciskamy na duszka numer dwie trzecie. O, nie ma jeszcze, nie, nie ma jeszcze kodu, więc kopiujmy go stąd. Niepotrzebnie tutaj ten kod był skopiowany. Dobrze, teraz duplikuj. Weźmy duplikuj i do duszka numer dwie trzecie przenieśmy to. Oj, coś chyba znowu mi się źle skopiowało. Jeszcze raz spróbujmy dwie trzecie. Dobrze, jest tutaj. I teraz jak to dobrze zaprogramować? Zawsze ustaw kierunek na dziewięćdziesiąt stopni, idź do wskaźnika myszy, to się zgadza. I tak, jeżeli dotyka duszka, no, czyli to wiadomo, osiem dwunastych to jest duszek numer osiem. Jeżeli dotyka duszka numer osiem, to wówczas będzie się pojawiał komunikat bardzo dobrze i program będzie zatrzymywany. Będziemy mogli wziąć kolejny klocek. Natomiast jeżeli będzie dotykał duszka numer dwa, czyli dwie czwarte, to będzie mówił źle. Jeżeli będzie dotykał duszka numer cztery, no,
Ej, może, może jakiś to, jakoś to po, pomieszamy, aby było trudniej.
no można, no, no, no można to zrobić, ale na, no, nie, nie, nie w tym filmie, bo zaraz nam się kończy czas.
Komuś.
To możecie sobie tutaj różne, różnie te klocki posortować, jak chcecie, żeby było trudniej trochę. U nas jest tak, że klocek ten, który jest na górze, odpowiada temu, co jest na dole, więc jest łatwo, tak jakby, no, no tak dla uproszczenia chcieliśmy to pokazać.
Jeszcze, jeszcze pół tego, co oglądałeś, zostało, więc tata.
Tutaj tak, jeszcze duplikuj, dajmy duszek, jeżeli dotknie duszka numer sześć, to również będzie pojawiał się komunikat, że źle.
Ty się limitujesz.
No dobrze, to teraz przetestujmy ten program, czy będzie dobrze działał. Zacznijmy. No tak, jedna druga. Zobaczcie, naciskamy jedna druga. Możemy sobie to tutaj powiększyć tym klockiem. Jedna druga. Jeżeli dotyka dwie szóste, no pojawia się źle, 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 widzicie? A jeżeli teraz jedna druga, jedną drugą mm, zbliżę do dwóch czwartych, pojawia się komunikat bardzo dobrze i klocek jest zwalniany. Tak samo tutaj, zobaczcie, dwie trzecie wciskam, dwie szóste źle, cztery trzydzieste drugie źle i dopiero jak wezmę osiem dwunastych, to wyskakuje mi komunikat bardzo dobrze. A jeżeli jedna trzecia, zobaczcie, dwie szóste, jedna ósma, cztery trzydzieste drugie. Możecie sobie w różnie to po prostu tworzyć, różne, możecie na przykład sobie zrobić te ułamki jakieś jako koliste, jako dziesiętne, różne warianty i w ten sposób możecie sobie stworzyć sami własny program do nauki ułamków. Jest to, myślę, że bardzo dobra alternatywa do, do książek, czy też innych tego typu form nauki, ponieważ przy okazji możecie nauczyć się programowania. Czy, czy, panie, czy pan główny tutaj z kanału, pan Destylatorius, ma może jakieś jeszcze uwagi co do tego programu na ostatnie, w ostatnim tutaj minutach naszego filmu?
Można zrobić oczywiście też tak, że te różne ułamki tutaj pomieszać i będzie wtedy komuś może trudniej to zrobić.
Chodzi o tą, chodzi o tą pozycję początkową, prawda, żeby to troszeczkę pozmieniać.
Tak, bo, bo, bo później to tylko tu dojdzie dobrze, tu dojdzie dobrze, tu dojdzie dobrze i tu dojdzie dobrze.
No tak, no to tak było tak w formie edukacyjnej. Możemy rzeczywiście to pozmieniać, ale mamy już mało czasu, no w tym filmiku mamy tylko piętnaście minut, więc kończymy na dzisiaj. Dziękujemy serdecznie za uwagę i o co poprosimy?
O, bardzo dużo lajków.
Bardzo dużo lajków, subskrypcji.
Trzy, trzy, poprosimy o yy, piętnaście subskrypcji może.
Jeżeli będzie piętnaście subskrypcji, to jutro wbijamy kolejny fajny program ze, fajny program ze Scratcha. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.